Gala Casino Star została odwołana. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. W dniu dzisiejszym nad Casino Star zawisły nie tylko ciemne, ale wręcz czarne chmury. Wszystko jest spowodowane zablokowaniem strony przez rząd z racji na ustawę na temat gier hazardowych, do których Federacja Casino Star została podciągnięta. Federacja Casino Star starała się odwołać od takiej decyzji, jednak jak się okazuje, nie jest to takie proste i z tego powodu jutrzejszy sobotni event Casino Star został odwołany z przyczyn prawnych. Na Instagramie dostaliśmy kolejne oświadczenie dotyczące zaistniałej sytuacji. Casino Star to zupełnie nowe, interaktywne widowisko, nad którego koncepcją pracujemy od niemal dwóch lat. Nasz zespół tworzą osoby posiadające bogate doświadczenie w branży produkcyjnej. Mamy na swoim koncie ponad tysiąc zrealizowanych projektów, między innymi reklamy, montaże, programy T V, obsługę transmisji live. W trakcie prac przygotowawczych skorzystaliśmy również ze wsparcia cenionych prawników. Posiadamy jednoznaczne opinie, które jasno stwierdzają, że idea naszego programu nie stanowi naruszenia przepisów ustawy o grach hazardowych. Główną przesłanką do takiej oceny jest fakt, że żaden z uczestników naszego programu nie ryzykuje w trakcie rozgrywki własnymi środkami finansowymi. Rzeczywistość jednak brutalnie zweryfikowała nasze wyobrażenia. Strony internetowe Casino Star zostały zablokowane przez organy administracji państwowej i wpisane do rejestru domen służących do oferowania gier hazardowych niezgodnie z ustawą o grach hazardowych. W ocenie współpracujących z nami ekspertów z zakresu prawa gospodarczego nasze strony internetowe zostały zablokowane niesłusznie. Czekamy na oficjalne wyjaśnienia podmiotów i osób, które podjęły tę nieoczekiwaną decyzję. Być może stało się tak w wyniku automatycznej reakcji algorytmów systemowych w odpowiedzi na nagły wzrost odwiedzin na stronach wynikających z chęci zakupu licencji pay-per-view na dostęp do transmisji pierwszej gali. Niestety procedura odwoławcza w tego typu sprawy to bardzo złożony i długotrwały proces. Oczywiście od strony technologicznej istnieją rozwiązania, które mimo wszystko pozwoliłyby nam na realizację programu według pierwotnego harmonogramu. Chcemy jednak w sposób odpowiedzialny oraz w pełni transparentny udowodnić, że program Casino Star nie stanowi naruszenia przepisów ustawy hazardowej. To wszystko wymaga jednak czasu. W związku z powyższym podjęliśmy odpowiedzialną decyzję o przełożeniu zaplanowanej na dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pierwszej gali Casino Star. Jesteśmy uzależnieni w tej sprawie od responsywności instytucji publicznych, przez co nie możemy podać dokładnego terminu, w którym odbędzie się gala. O postępach w całym procesie wyjaśniającym sprawę będziemy informować na bieżąco na naszych profilach w mediach społecznościowych. Pragniemy również poinformować, że wynagrodzenia dla wszystkich uczestników oraz prowadzących program zostaną uregulowane zgodnie z zapisami zawartymi w umowach. Wydaliśmy również dyspozycję zwrotu pieniędzy wszystkim, którzy wykupili licencję pay-per-view. Na ten moment nie wiadomo, kiedy pierwsza gala Casino Star się odbędzie i czy w ogóle się odbędzie poprzez aspekty prawne. Jest to z pewnością ogromny cios dla organizatorów, którzy na pewno wpompowali sporą ilość gotówki w organizację gali, która ostatecznie, przynajmniej na ten moment, się nie odbędzie.
Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!